Młody facet, sąsiad z mojego rodzinnego miasta, wysiada z samochodu wartego około 1 000 000 złotych i siedzi na ławce przed naszą klatką pan Czesiu. Nasz wspólny sąsiad. Człowiek prosty, ale niezwykle celny w wymianie zdań. Człowiek, który nie miał jakiegoś formalnego wykształcenia, natomiast potrafił zaskakiwać błyskotliwością. I ten nasz młody sąsiad podchodzi do pana Czesia i mówi tak: widzi pan? Kupiłem sobie nową furę, bo stać mnie i wie pan co? Mogę sobie w zasadzie w swoim życiu zafundować wszystko. I pan Czesiu tak się na niego patrzy spod byka i mówi tak: słuchaj młodzieńcze, a duszę też sobie kupiłeś? No i ten młody facet zdębiał, zbaraniał, zrobił oczy jak 5 złotych i totalnie nie wiedział, co odpowiedzieć. Jaki z tego morał? Bardzo prosty. Można mieć w swoim życiu wszystko i można chcieć kupić jeszcze więcej, mając wszystko. Ale ostatecznie można pozostać pustym jak bagażnik Tesli. Subskrybujcie ten kanał, dajcie lajka, zostawcie komentarz dla zasięgu, niech to się niesie.